Dzień dobry, Giuseppe Giglio chef mówi. Jak, wszystko dobrze? Wiecie, co robimy dzisiaj? Przepis super fajny, dlatego wy wiedziecie, ja jestem na Piemonte region. Ja mieszkam do Turynie i tu mamy specjalny przepis, że nazywa się Vitel tonne, vitello tonnato. Po polsku cielęcina z sosem tuńczyk. Naprawdę jest super dobre. Musicie spróbować. Naprawdę, patrzmy, musicie spróbować. Dlatego będzie smakować ci bardzo, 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 bardzo. Ale wy chcecie startować, daj mi like na tym video i też subskrybujcie na mój kanał. Teraz, tu, patrz tu, jest subskrybujcie i później jest dzwoneczku. Wszystko dobrze? Zaczynamy? Jedziemy. Najpierw musimy uczyścić mięso z błon. Widzicie? O tak, w ten sposób. Nie musi być perfekcyjne, wystarczy tak. I teraz do garnka, patrzcie, wysokiego garnka i dajemy nasze warzywa pokrojone. Tu mamy seler, później cebula, czerwona, jak chcecie cebula i marchewka. Też dajemy liścia laurowa, ale już pachnie. Dodajemy też goździki i pieprz ziarna. O, super. Teraz patrzcie, ja mam ząbku czosnku pokrojone, dlatego widzicie, ja lubię czosnek. Szklankę białe wino, dobre wino. Nie zapominajcie, dobre wino. I teraz lejemy wodę, aż przykrywać totalnie mięso. 1 cm, patrz. Tak, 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 jeszcze, jeszcze 1 cm więcej, już. Dobrze. Teraz szczyptę soli, dlatego musimy. I też dajemy szczyptę oleju z oliwek. W ten sposób. Troszeczkę. I teraz muszę gotować 1 godzin, dlatego jest 1 kilo. Czyli jest kilo i pół, godziny i pół. To normalne. W międzyczasie idziemy zrobić nasz majonez. Dajemy olej słonecznikowy, jajko, Musztarda, później cytryna, sok cytrynowy świeży i voilà. Teraz sól i voilà. Całe składniki będziecie znaleźć na opisie. I patrzcie, jak zmieni teksturę, patrz, jak zmieni konsystencję. Teraz jest super kremowe, a taki musi być. To jest bardzo, bardzo fajny majonez. Oczywiście wy możecie kupić majonez. Spróbujemy. Ale wy wiecie, że ja lubię robić świeże. Tuńczyk. Musimy wycisnąć oleju i później kapary. Dodajemy też, ja lubię anchois, jeden albo dwa i voilà. <laughs> Wszystko mieszamy dobrze, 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 akuratnie. Pokroimy, widzicie, ciut, ciut w ten sposób. I teraz dodajemy nasz majonez. Pomału, pomału. I to będzie super pyszny krem do naszego mięsa. Ale wy mówicie, jak może być tuńczyk, że jest ryba i mięso? Tak, spróbujecie. Później będziecie znalazły nasz sekret włoski. Majonez i tuńczyk, i mięso i tuńczyk jest super dobra kombinacja. Teraz jest gotowe, ale ja chcę, że jest więcej kremowe. Dlatego ja miksuję jeszcze w ten sposób, aby będzie taka, widzicie? Ja pamiętam, kiedy było małe. Próbujemy. A super, perfekta też sól jest akuratny. Mięso już jest gotowe, dlatego widzicie, ja mam termometr na serce, nasze mięso na centrum, środku jest 65 stopni. To znaczy, że jest gotowe. Muszę wystygnąć 2 godziny tu bez lodówki i później, kiedy już jest stydzone, idziemy na lodówkę cała noc. Patrzcie, co ja robię z warzywa, że zostają. Ja miksuję, miksuję, ja robię jak zupa dla mojej ravioli, ale to jest inny przepis, ja nie chcę powiedzieć teraz. Dobrze.
Dzień później nasze mięso jest już super zbite. Odcinamy sznurek i teraz pokroimy. Jeśli mamy krajalnicę, jest lepsze. Jeśli nie mamy, nie ma problemu, idziemy z nożem. Widzisz, że ćwicząc będziemy w stanie zrobić piękne, cienkie plasterki. Pomału, pomału. Widzicie? Ale fajne. I teraz mój moment. Ja idę spróbować. Ja muszę spróbować. A patrzcie, ale fajny ten krem tuńczykowy. Pełno, pełno, rolujemy i próbujemy. Mamma mia. Ale bardzo mi smakowało. Ja myślę, że mój teść była tutaj, już nie była vitel tonne. Dlatego on dużo lubi ten vitel tonne. Ale że podobało Ci się ten przepis, proszę daj mi like i też subskrybujcie na mój kanał. I też idziecie zobaczyć moją stronę internetową www.giuseppegigliochef.com. Możecie znaleźć mój przepis, ale nadrukować albo czytać. Dobrze? Dziękuję bardzo. Do widzenia. Następny przepis. Arrivederci!